Spędź z nami dzisiejszy dzień w Tajlandii.
A
Więc wsiadamy na naszego czerwonego rumaka. Tak, tak, to nie byle jaka maszyna.
no i rura!
Na jedną z piękniejszych plaż. Tak słyszeliśmy, że ta plaża na Koh Chang jest najładniejsza. Przekonajmy się o tym. Plaża nazywa się Lonely Beach. Ale czy ona jest taka lonely, to ja nie wiem. Tam w wodzie możecie zobaczyć dwa łebki. Trzy, cztery, pięć. O matko! Ewidentnie zostaliśmy oszukani. Spadamy stąd. A tak serio, to plaża była godna polecenia.
My.
My po prostu zgłodnieliśmy. A po drodze na jedzenie zatrzymaliśmy się na punkcie widokowym. No przyznajcie, że zacny widoczek. Do hotelu jednak daleka droga, ale nie poddajemy się i ciśniemy dalej. Aż w końcu po piętnastu minutach dotarliśmy. Zasiedliśmy, wybraliśmy i oczekiwaliśmy jakże lokalnego tajskiego dania. Przed państwem burgery tajskie. Nie no, tajskie to one nie są, ale są za to przepyszne.
Nie. Ne.
Cena za burgera z widokiem niepowtarzalnym to koszt czterdzieści jeden złotych. Czy było dobre?
Czy po.
No było. Po chwili niespodziewanie zastał nas wieczór.
Kur.
Zaczęła grać muzyka, kolorowe światła rozbłysły, a my zasiedliśmy w kolejnym pięknym miejscu.
Cu.
Zamówiliśmy soczek i czekaliśmy na przepiękny spektakl. A więc zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start! Popisów nie było końca.
Ca.
Jeśli chcesz spędzić z nami kolejny dzień w Tajlandii, to koniecznie zaobserwuj nas po więcej.
I
Wbij na nasz kanał na YouTube, tam jest mnóstwo filmów.